Olej z wiesiołka doskonale wspiera również nasz układ ruchu, bo nasze stawy doskonale sobie radzi z, i łagodzi objawy wynikające właśnie z różnych takich dolegliwości bólowych, stawowych w R Z S-ie, reumatoidalnym zapaleniu stawów, w stwardnieniu rozsianym.
Mm.
Oczywiście on nie zatrzyma postępu choroby, ale zdecydowanie złagodzi objawy bólowe, poprawi nasze samopoczucie.
Działa przeciwzapalnie, więc to już, moi drodzy, wszystko, co w obecnych czasach działa przeciwzapalnie, powinno znaleźć się na Waszej liście <laughs> gości, których zapraszacie do swojej kuchni, do swojego życia i mówicie im, moi drodzy, rozgoście się, bardzo Was potrzebuję.
Tak, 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 tak,
<laughs> Dzień dobry, dzień dobry. Naturalna kuchnia się kłania. Jesteśmy w przestrzeni tutaj naszej domowej z Darią, wspaniałą naszą z Leśnej Olejarni. <laughs>
mm.
Moi drodzy, dzisiaj postanowiliśmy, ponieważ jesteśmy w nowym roku i właściwie pierwszy odcinek w tym nowym roku, nie wiem, czy Ty widziałeś, Daria, ale pewnie tak, bo, bo widzę, że śledzisz nasz kanał, no jesteś też w tej przestrzeni często właśnie gościem i ekspertem z tej dziedziny nienasyconych kwasów tłuszczowych.
Tak,
Pierwszy odcinek poświęciłyśmy z Natalią Szymańską z Tyma Herbs właśnie pielęgnacji. I już tam pomalutku wspominałyśmy o różnych takich rytuałach, które można robić też w kontekście tego pielęgnowania naszego ciała, wspierania od wewnątrz.
tak,
Tam mówiłyśmy o wywarach z cynamonu cejlońskiego, goździków, a dzisiaj z kolei postanowiłyśmy porozmawiać, słuchajcie, o oleju niezwykłym. Ja go opisałam w drugiej części książki Naturalnie. Poświęciłam mu cały rozdział. Nawet poprosiłam o wypowiedzi ekspertów, jeśli chodzi o jego niezwykłą moc prozdrowotną, a mianowicie jest to świeca nocy. Kto wie?
tak, tak, świeca nocy, tak.
Niech zgaduje. Świeca nocy, czyli olej z wiesiołka.
Olej z wiesiołka, tak, <laughs>
Aż się uśmiechasz, słuchaj, aż się uśmiechasz pięknie i kobieco, bo taki właśnie jest, słuchajcie, olej z wiesiołka i taki uśmiech może zafundować, przynieść nie tylko kobietom, które cierpią z powodu na przykład tych bóli takich przed miesiączką.
tak,
Powiem Wam, bo opisywa, opisywałam tą kurację właśnie, jak ją robić, żeby tych bóli było mniej, ale generalnie jest to olej, który wspaniałe ma właściwości dla naszego organizmu, ale tutaj już oddam głos, ja będę tylko tak dopowiadać, jak starsza siostra.
tak.
<laughs>
Witajcie kochani ponownie na kanale, spotykamy się po raz kolejny, ale jak w ogóle mówię o oleju z wiesiołka, to ja się bardzo mocno uśmiecham, dlatego że jest to, mam wrażenie, najbardziej ulubiony olej, zaraz po oleju lnianym.
Dlatego, że olej z wiesiołka to jest taka kobieca moc.
Mhm.
Taka kobieca moc pod kątem wsparcia naszego zdrowia, ale nie zarówno po prostu pod kątem wewnętrznym, ale też na, naszego piękna zewnętrznego. I ja go kocham za to, że on wspiera kobiety na każdym etapie naszego życia. Zarówno mam wrażenie kobiety, dziewczynki na etapie dojrzewania,
Od trzeciego roku życia można podawać, to tylko dodam.
tak, od trzeciego roku życia, tak.
Mhm.
E, zarówno dziewczynki właśnie w okresie dojrzewania, zarówno kobiety w okresie rozrodczym, kobiety w okresie menopauzy, ale także kobiety w okresie postmenopauzalnym.
Mhm.
Więc no, no, idealne po prostu złoto dla nas, dla nas kobiet.
Tak, jest, jak, jak mówię, świeca nocy, to mówię też o tym, że to jest takie piękne połączenie wywodzące się ze świata natury, bo świeca, czyli dająca światło, noc, to jest trochę ciemność.
Tak. Tak.
I często w nocy tak przychodzą do nas takie myśli, ojej, przekwitam, no to co to jest za przekwitanie? To nie jest przekwitanie, <laughs> to jest dojrzewanie moje jako kobiety, czy nasze.
Tak.
Czy na przykład w okresie właśnie tym, tych miesiączek, które bywają y, trudne, szczególnie jak się pojawia ten P E, P, bo, tak, P M S.
P, P M S, tak, tak, tak.
I, I często kobiety słyszą, czy właśnie dziewczynki, że to jest taka twoja uroda. O nie, nie, nie. Tak. To nie jest taka nasza uroda. Nie akceptujemy do końca bólu regularnego, tylko myślimy o tym, co my możemy z tak, tym zrobić.
Zrobić.
A gdybyśmy miały, Dario, dwa słowa powiedzieć o jego składzie, bo jego skład też jest nieprawdopodobny.
Mhm. Tak, ja jeszcze dodam tutaj jeszcze, że ten wiesiołek w ogóle on rozkwita nocą.
Tak.
Więc to jest też niesamowite porównanie, że można rozkwitać, prawda, gdy ta ciemność nawet nam towarzyszy w naszym życiu. Ale a propos jego składu, to tutaj no, bogactwo kwasu linolowego, czyli siedemdziesiąt procent około, z czego około dziesięć procent stanowi silnie działający przeciwzapalnie kwas G L A, kwas gamma-linolenowy.
Mm.
To, to jest bogactwo, właśnie ten tajny składnik działający silnie przeciwzapalnie, który stanowi taką naszą ochronę przeciw antyoksydacji, czyli tym wolnym rodnikom, które tak naprawdę powodują nasz stres oksydacyjny na naszych komórkach, które przyspieszają chociażby proces starzenia, ale też mm, przyczyniają się do rozwoju przeróżnych chorób, chorób cywilizacyjnych, jak cukrzyca, jak choroby układu sercowo-naczyniowego, ale także choroby nowotworowe.
Mm.
Tutaj obecność lignanów, czyli antyoksydantów jest no, nieoceniona, więc pod takim kątem wsparcia naszego organizmu, pod, naszego organizmu pod kątem przeciwzapalnym to jest to, to, no, naprawdę trudno to nazwać, jaką to ma moc.
Mm. Kuracja, jeśli chodzi o kobiety właśnie, które cierpią na te bóle takie przed miesiączką, wygląda w ten sposób, że my zażywamy ten olej drugi, od drugiej połowy cyklu, piętnastego dnia mniej więcej.
Mhm. Tak. Mhm.
Natomiast pozostałe osoby, moi drodzy, to nawet dzieciom możemy, ja uważam, że nie ma większej królowej jak oliwa z oliwek, bo to jest po prostu moc nieprawdopodobna i my za mało cały czas w porównaniu do krajów śródziemnomorskich tej oliwy spożywamy, więc ten tłuszcz poja- powinien się pojawiać wszędzie, ten zdrowy.
Tak. Tak.
Ale właśnie możemy wymiennie gdzieś tam polać tą sałatkę dzieciaczkom, czy nawet zupę.
Tak. Tak.
Tego tłuszczu zdrowego nam, moi drodzy, potrzeba. Dobrego, zdrowego, z dobrego źródła naturalnego.
Tak. Zdecydowanie. Tak. Zdecydowanie to natura ma moc i tutaj przede wszystkim jakość tego surowca, prawda, który my wkładamy, żeby wytłoczyć tak naprawdę taki olej z wiesiołka, który też jest świeży, nierafinowany, więc no, bogactwo tej świeżości, czyli tych składników odżywczych, ale nienasyconych kwasów tłuszczowych, które no, sama nazwa wskazuje nie, niezbędne, nienasycone, więc my musimy je dostarczyć do naszego organizmu, żeby ten organizm prawidłowo funkcjonował, a zwłaszcza dzieci.
Mm.
I tak sobie jak myślę o olej z wiesiołka, to myślę, że to jest taki pierwszy olej, który ja będę mogła z takim sercem, bo też on, olej z wiesiołka ma taki ogrom mocy wsparcia naszego serca.
Mm.
Będę mogła podarować mojej córce w okresie zwłaszcza dojrzewania, kiedy ona wejdzie, kiedy pojawi się ta burza mózgów, kiedy pojawią się objawy trądziku, bo on bardzo dobrze, doskonale sobie radzi z takimi też objawami skórnymi.
Mm. Mm.
Kiedy pojawia się pierwszy trądzik, kiedy towarzyszy nam atopowe zapalenie skóry, kiedy nadmierna suchość naskórka się pojawia, regulując tą barierę również utraty, prawda, utraty wody, zwiększając stopień nawilżenia, więc no ogrom mocy tak naprawdę, począwszy wsparcia tego naszego serca, tego naszego wnętrza, tych naszych wszystkich organów, naszych stawów, ale także zewnętrznie naszej skóry, ale także piękno naszych włosów.
Układ krążenia nasz, czyli układ krwionośny, układ limfatyczny, one potrzebują bardzo wsparcia w naszym kraju, bo mamy też, słuchajcie, taką porę roku, jaką jest zima, gdzie no często, wiadomo, siedzimy zamiast się ruszać, a limfa jak my siedzimy, to się nie rusza, taki sprawiedliwy układ ten limfatyczny.
Tak. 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 Tak.
Więc tym bardziej wszystko, co będzie wspierać ten układ krążenia, jest bardzo, bardzo ważne, a już nie wspomnę, no wiadomo, serce, serce mocy, serce mocy.
Tak. Tak.
Dario, gdybyś miała powiedzieć o tym, no bo wspomniałam o tym, jak powinny zażywać, o tym też pisałam właśnie w książce Naturalnie, ja dam, dam Wam wszystkie linki też na dole, jak znaleźć um, Leśną Olejarnię Darii, gdzie znaleźć moją książkę, bo ja tu wiele lat temu akurat pisałam o wiesiołku. Gdybyś miała wspomnieć o tym, jak stosować olej z wiesiołka, dla kogo i jak, jakie masz doświadczenia z tymi osobami, które się u Was zaopatrują i zamawiają?
Mhm. Tak. Tak. Jest to oczywiście metoda naturalna, więc musimy tutaj brać pod uwagę, że ten okres spożywania oleju z wiesiołka mus-, musi być nieco wydłużony, czyli jest to kuracja około trzech miesięcy.
Ja bardzo kocham robić kurację olejem z wiesiołka, zwłaszcza w takim okresie późnej zimy, dlatego że my wchodząc, my kobiety, prawda, zwłaszcza, lubimy wchodzić w taki okres przedwiośnia, ale wiosny z taką nową energią, z nowym pięknem, lubimy dbać o siebie, prawda, pojawia się też większa, no więcej słońca, większa jest temperatura, mamy więcej mocy, mamy więcej energii i ten olej z wiesiołka, mam wrażenie, zastosowany właśnie w tak późną zimą, da nam takie większe poczucie też piękna zewnętrznego, ale też, też zadba o nasze zdrowie wewnętrznie. Więc warto w takiej kuracji trzymiesięcznej zastosować olej z wiesiołka. Można go zastosować, myślę, że łyżkę dziennie to jest wystarczająca dawka. I tutaj, jak powiedziałaś, też w konkretnych dniach cyklu, w przypadku wsparcia na przykład zespołu napięcia przedmiesiączkowego, to jest piętnastego do dwudziestego piątego, do dwudziestego piątego dnia cyklu, ale można również go stosować codziennie właśnie w takiej kuracji trzymiesięcznej, w celu na przykład wsparcia u kobiet w okresie na przykład menopauzy, kiedy pojawiają się na przykład uderzenia gorąca, kiedy pojawia się boleśność piersi, też bardzo doskonale sobie z takimi objawami radzi. Też kobiety w okresie rozrodczym e, wspiera doskonale ich płodność i tutaj stosujemy wtedy ten olej z wiesiołka przed owulacją, żeby zwiększyć gęstość tego śluzu, który się pojawia w okresie płodnym, żeby też stworzyć takie środowisko do przeżycia oczywiście do plemników w czasie zapłodnienia, więc no tutaj też jest nieocenione źródło takie, kiedy, ta, ta, te, kiedy te pary starają się o potomstwo, więc on tutaj doskonale też sobie radzi w takim wsparciu.
Rozświetla nasze różne problemy zdrowotne.
Tak. Tak, przeróżne, tak.
<laughs> A czy, ym, czy możemy powiedzieć o przeciwwskazaniach?
<laughs>
Czy spotkałaś się z
Tak, przeciwwskazania, no też tutaj głównym czynnikiem jest stosowanie leku, leków przeciwkrzepliwych, gdyż on może wpływać bezpośrednio, wchodzić w korelację z użyciem takich leków. Niektóre badania również dowodziły temu, że może zwiększać występowanie epilepsji, ale tą tezę obalono, więc myślę, że tutaj jest większe bezpieczeństwo w tym kierunku. U dzieci jak najbardziej również można. Kobiety w ciąży oczywiście pod opieką lekarzy. Też jeżeli są kobiety, bo bardzo często właśnie kobiety, które są w ciąży, pytają, jeżeli są kobiety, które stosują wcześniej i wprowadzają oleje zimno tłoczone do swojej diety i czują się doskonale, nie mają zwiększonej na przykład perystaltyki jelit, to jak najbardziej bezpiecznie, oczywiście w równowadze, prawda, tutaj słowo klucz równowaga, one mogą stosować, szczególnie w końcowych na przykład etapach ciąży, kiedy zbliżają się już do porodu, on zwiększa tą elastyczność i tak naprawdę ułatwia ten poród potem kiedy dochodzi już do, do skurczów macicy.
A co z naszymi kochanymi panami? Bo za kamerą jest pan, który jak słyszy coś zdrowego, to zaraz od razu by chciał <laughs> pić i jeść.
Tak. <laughs> Tak.
Tylko jak to jest z wiesiołkiem i z dżentelmenami panami?
Ja, tak. Ja myślę, że tutaj doskonale sobie on również radzi, bo też jeszcze sobie przed nagraniem konsultowałam się z naszą Kamilką Berdys, naszą, tak, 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 tak.
Tak, pozdrawiamy. Wrzucimy tu materiał z Kamilką, ostatnio właśnie rozmawiałyśmy.
Ona jest dietetykiem klinicznym i ona prowadzi swoich klientów. I ja pamiętam tą rozmowę, kiedy my rozmawiałyśmy właśnie, kiedy ona mu opowiadała, że ona wprowadza sobie olej z wiesiołka do swoich pacjentów, kiedy mają problemy z przewodem pokarmowym.
O, wow.
Ja ostatnio dopytałam właśnie jej, jak to wygląda, jak sobie radzi taki olej z wiesiołka i ona powiedziała, że doskonale wspomaga na przykład proces eradykacji Helicobacter pylori, wspomaga również stany, znaczy takie to, to, toczące się stany zapalne w przewodzie pokarmowym, choroby wrzodowe, żołądka, dwunastnicy, również nieżyt naszego żołądka, więc no w tym kierunku myślę, że mężczyźni też tutaj mają dużo, dużo do powiedzenia na ten temat i też wsparcia swoich brzuszków, więc myślę, że to jest też, też nie tylko wsparcie nas, nas, nas kobiet, ale mężczyzn też jak najbardziej.
Mm. Mm. I zobaczcie, jaki to jest, bo mam wrażenie, że, że jest to olej, tłuszcz, nienasycony kwas tłuszczowy, o którym nie mówi się tak dużo. Mam wrażenie, że on jest omijany.
Tak, tak,
On się pojawia w kosmetykach, on się pojawia, słuchajcie, w kapsułkach.
tak, tak,
Ja widzę go, no, mając tam zasoby wiedzy, <laughs> to ja go widzę w różnych miejscach.
tak,
Natomiast no, nie mam wrażenia, że on jest tak wyłożony na stół, o, chociażby jak oliwa z oliwek. Ja, ja będę bardzo bronić oliwy i uważam, że my za mało tej oliwy cały czas spożywamy i ona jest nam bardzo potrzebna, ale my często nie zdajemy sobie sprawy z tego, ile dobrego ten olej z wiesiołka i rzekłabym tak całościowo może zrobić dla naszego organizmu.
tak, tak, tak,
Wyszłyśmy od tej urody, no bo to jest taki, wiecie, haczyk dla nas kobiet i my tak bardzo lubimy, ale prawda jest taka, że no, my nie możemy być piękne, kiedy nie jesteśmy zdrowe.
tak, tak, tak,
My nie jesteśmy piękne, kiedy jesteśmy smutne, zestresowane, kiedy nas boli przed miesiączką i tak dalej.
tak, tak.
To tak nie działa.
Oczywiście, że tak. I też jeszcze tutaj mm, trudno nie wspomnieć o tym, że on doskonale wspiera również nasz układ ruchu, bo nasze stawy doskonale sobie radzi z, i łagodzi objawy wynikające właśnie z różnych takich dolegliwości bólowych, stawowych w R Z S-ie, reumatoidalnym zapaleniu stawów, w stwardnieniu rozsianym.
Mm.
Oczywiście on nie zatrzyma postępu choroby, ale zdecydowanie złagodzi objawy bólowe, poprawi nasze samopoczucie, poprawi naszą taką wydajność życiową, naszą energię.
Mm.
Więc naprawdę, no, moc, naturalna moc.
Działa przeciwzapalnie, więc to już, moi drodzy, wszystko, co w obecnych czasach Działa przeciwzapalnie.
Tak, tak.
Powinno znaleźć się na Waszej liście <laughs> gości, których zapraszacie do swojej kuchni, do swojego życia i mówicie im, moi drodzy, rozgoście się, bardzo Was potrzebuję.
Tak. Tak. Tak, zdecydowanie.
<laughs> Jak Ty stosujesz, moja droga, ten olej z wiesiołka? Bo masz, jesteś mamą, żoną, masz dwoje dzieci. Jak, jak, jak go serwujesz też jako osoba, która się tłoczy te oleje, zajmuje się swoją olejarnią?
Tak. Tak. Ja, no podstawą dla mnie jest olej lniany. Ja stosuję olej lniany codziennie i to jest taki mój, mój nawyk, zdrowy nawyk.
Mhm.
I ja sobie dołączam wtedy olej z wiesiołka do tego oleju lnianego. Zazwyczaj łączę go sobą, on wtedy, ze sobą i one wtedy mają taką zwiększoną moc, bo olej lniany to jest źródło kwasów omega trzy, czyli też doskonała obrona przeciwzapalna.
Mhm.
Dodatkowo ten olej z wiesiołka, który no, ze względu na ten kwas G L A, no to tutaj jest taka podwójna moc. I ja go sobie zazwyczaj stosuję w kuracjach y, takich dwa razy do roku. Zazwyczaj właśnie w tym okresie, o którym mówiłam, przedwiośnia, kiedy my potem kobiety wychodzimy tą wiosną, chcemy być piękne, chcemy być zadbane, też nie bez, nie bez powodu dbamy o naszą aktywność w zimę. Na przykład ja też ostatnio zaczęłam chodzić na siłownię, chociaż bardzo nie lubię tego miejsca, ale starałam się zastanowić, dlaczego ja tam nie lubię chodzić. Ale mam takie małe, bardzo e, taką małą niszę znalazłam, gdzie, gdzie jest dziewczyna, która prowadzi zajęcia. I ja teraz dbam o to swoje zdrowie holistycznie, bo zarówno dbam o tą swoją aktywność fizyczną, dodatkowo za, w lutym, myślę, że za miesiąc rozpocznę kurację olejem z wiesiołka, żeby wiosną tak z przytupem wejść po prostu w ten okres taki, takiego, takiej większej energii. No też teraz jest zima, taki większy okres większej stagnacji, a latem tej energii będzie więcej, więc będziemy potrzebować takiego dodatkowego wsparcia.
Piękny plan. To jest też ważne, moi drodzy, żeby planować właśnie mądrze, dlatego że my często nie zdajemy sobie sprawy z tego, bo nam się jesień kojarzy z przeziębieniami.
Tak.
Ale moi drodzy, na końcu, na końcówce zimy te przeziębienie, przeziębień wszelkiego rodzaju jest zdecydowanie najwięcej i one tak potrafią się kończą, ciągnąć w nieskończoność.
Tak. Tak.
A dlaczego? Dlatego, że nasze zasoby już są zdecydowanie mniejsze.
Tak.
Słońca nie wiedzieliśmy, <laughs> jak te krety.
Tak.
<laughs> Schowało się i po prostu pokazać się nie chce.
Tak. Tak.
Jesteśmy zmęczeni po prostu tą zimą, tym wszystkim, no, brakiem nawet takiej natury, wiadomo, bo, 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 bo jej nie ma, więc tym bardziej ten plan taki wsparcia organizmu na tym, w tym okresie właśnie końcówki zimy, przedwiośnia jest niezwykle, niezwykle ważny.
Tak. Tak. Ważne.
Powiedziałaś, że Ty to stosujesz dwa razy w roku jako kurację, a jeżeli jest ktoś po drugiej stronie, o na przykład kobieta, która jest w okresie menopauzy, ma dolegliwości różnego rodzaju, próbuje to złagodzić, zrównoważyć, to czy y, może używać każdego dnia właśnie wespół, bo to jest bardzo dobry Dream Team, tak jak Z ole-, olejem lnianym, może stosować to y, cały rok?
Mhm. Tak. Tak. Oczywiście. Jeżeli takie dolegliwości, objawy się pojawiają, to myślę, że w celu ich zniwelowania to jest doskonały pomysł. Pomysł szczególnie właśnie w trakcie, kiedy pojawiają się na przykład spadki nastroju, kiedy pojawia się bolesność piersi, kiedy pojawiają się uderzenia gorąca.
Mhm.
To myślę, że to jest, to jest takie antidotum naturalne na takie objawy.
Za co kochasz tą świecę nocy?
Za co kocham? Za to, że jest tak właśnie silnie przeciwzapalny. Myślę, że to jest właśnie to, tak jak powiedziałaś, takie, takie bogactwo nasz, naszych czasów obecnych, żeby działać rzeczywiście silnie przeciwzapalnie, żeby radzić sobie z tymi, z tymi zewnętrznymi czynnikami, na które tak naprawdę nie mamy poniekąd wpływu, ale które tak mocno nas obciążają.
Z tymi trudno-, trudnościami łamane na ciemności, bo jak nas boli i jak nam coś, wiadomo, doskwiera, a stan zapalny jak się toczy w organizmie, no to trudno mi powiedzieć o tym, że to jest namiastka jasności w naszym życiu.
Tak, ciemności. Tak. Tak.
Wręcz przeciwnie, jest to odwrotna sytuacja.
Tak.
A tutaj pojawia się taka świeca nocy, która po prostu zakwita tą nocą i niesie światło, że hej, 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 nie poddawaj się, pamiętaj, tej pracy...
Tak. Tak. Zakwita nocą. Tak. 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 Tak.
Mm, tej pracy nie wolno nam się, słuchajcie, obawiać w kontekście tego dbania o zdrowie. Zawsze mówię, to jest taka praca, którą my mamy wykonać. Ona jest po naszej stronie. I wiecie, ile to sprawia radości, jak już się przełamiemy i pójdziemy na te ćwiczenia, <laughs> jak już wstawimy tą buteleczkę piękną, zgrabną.
Tak, tak.
Tylko, moi drodzy, bo ja wiem, że część osób na przykład zrobi coś takiego, że zamówi sobie taki wspaniały olej lniany i odstawi.
Tak. Do lodówki, tak. Mhm.
To nie wystarczy.
To nie tak.
<laughs> To nie wystarczy. Tylko zamówić i kupić. Tylko, tylko pamiętajcie, że to po prostu ma jeszcze powędrować do Was, żeby rozświetlić Wasze ciało i o to zdrówko zadbać.
Tak. Tak. Ja myślę, że tutaj ta, te słowa klucz to jest systematyczność i konsekwencja.
Mhm. I cierpliwość w tym. I miłość do siebie.
Cierpliwość, o tak. Miłość do siebie, oczywiście, tak.
Tak, słuchajcie, bądźmy tymi sportowcami, jeśli chodzi o nasze zdrowie.
Tak.
Żaden sportowiec w życiu nie osiągnął sukcesów, jeżeli nie był w tym konsekwentny, więc konsekwencja, cierpliwość, pokora i miłość.
Tak. Tak. Do samego siebie, do samej siebie, tak.
Dziękujemy bardzo. Dziękuję, Daria.
Dziękuję.
Moi drodzy, na kanale macie odcinek. Ja Wam wrzucę na koniec odcinek też o oleju lnianym, niezwykle ważny, który nagrałyśmy z Darią o oleju sezamowym, ale my jeszcze dla Was tutaj mamy <laughs> przygotowane odcinki, słuchajcie, w planach bardzo ważne o, o takim oleju, który jest aniołem. Ja go w książce swojej nazwałam anioł stróż naszej wątroby.
Tak.
Zgaduj, zgadula.
No tak.
<laughs> Wszystkiego dobrego życzymy, kłaniamy się. Dziękujemy.